Dobra, uwaga, zmierzymy się. Widzowie, słuchajcie, czy zdążycie zostawić łapkę w górę, zanim podbiegnę, teraz już w sumie biegnę nawet, do owieczki ją pokonam. Macie ostatnie sekundy, 3, 2, 1 i pa, jeden hit, to nie uciekaj, chodź tu, drugi hit. O gościu, ja nie wierzę, ale ja jestem szybki. Czekajcie, jeszcze fajnie by było, jakbym był taki sam szybki w usunięciu tego ognia, bo to jest baza Trickiego. Tricky, który zrobił bazę przygotowawczą na Rico. Czyli mi się wydaje, że on robiąc taką bazę chyba wiedział, co się święci, jaka to jest postać i dlatego nie chciał przy tym być, widzowie. Jak wiecie z poprzedniego filmu, spotkałem na tym świecie kolejną postać z Friday Night Funkin', czyli Rico. No i już teraz rozumiem, dlaczego nie chciało być przy tym spotkaniu tego Trickiego i on sobie gdzieś polazł, po prostu zostawił mnie, pomógł tylko wybudować tam rzeczy, no, oczywiście swoje ja samemu budowałem. I wiecie co, postanowiłem, że ja dzisiaj, zanim pójdę do niego i mu o tym wszystkim powiem, że ta Rico jest złą postacią, że mnie próbowała pokonać, atakowała i tak dalej. A zanim jeszcze to zrobię, to pójdę do lasu sprawdzić, czy ta postać jest. Zobaczymy, czy ona będzie, jak zareaguje Tricky. Oglądajcie film koniecznie do... Ojejku. Oglądajcie film koniecznie do końca, zasubskrybujcie kanał, tu się znajduje czerwony przycisk od subskrypcji. Wbijamy 100 tysięcy subów, nie, sorry, 150 tysięcy, a mało brakuje, naprawdę. Jak jesteś nowym widzem, to zostaw jedną subskrypcję, więcej nie trzeba, bo później subskrybentem albo subskrybentką nagram filmik na kanale. Zachęcam również, żeby wbić do mojego sklepu. Pierwszy link w opisie, warto kupić teraz taki oto piękny kubeczek. Tu green screen troszkę rozmazuje niestety, ale jak wbijecie na sklep aureoks.pl, link w opisie, to zobaczycie, jak wygląda całościowo. I teraz warto zakupić, bo jest limitowana edycja do 3 losowych zamówień. Jadę wręczyć zamówienie osobiście. Macie okazję się spotkać, zrobić zdjęcie ze mną, pogadać i tak dalej. Jeszcze na środku ekranu na szybko wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Jak chcecie się pojawić tutaj, żebym wyświetlił wasz profil, to wystarczy, że mnie zaobserwujecie. Link w opisie, zachęcam. Dobra, okej, widzowie, no to co, lecimy. Zobaczymy, czy będzie w ogóle tutaj ten Rico, Trico, Srico, Jest. Patrzcie na to. A myślałem, że tylko w nocy się go da spotkać. Za dnia również tutaj grasuje, krąży. Ciekawe, co będzie chciał zrobić. Ej, podejdźmy w sumie do niego i zobaczymy reakcję. Ej, idziemy tutaj. Pa, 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 pa. Jakie oczy, jak taka świnia. Nie, ała, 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 ała. Zwiewam stąd. Może jeszcze, nie wiem, za dnia chyba nie ma takiej pełnej siły, albo mi się wydaje. Nie, zwiewamy, to jest żart, to jest żart, to jest żart. Uciekamy prosto. Czy co to jest mikstura skoku tylko? Dobra, gulnę sobie na szybko i zwiewamy do Trickiego. W którą stronę mnie poniesie wiatr, to ja tam biegnę normalnie. Nie, no po prostu biegnę w stronę, gdzie jest Tricky. Skoku, skoku. Kurczę, no zostały mi same mikstury skoku. Myślałem, że będzie coś jeszcze tego, szybkości, no ale niestety nie ma. Dobra, można powiedzieć, że zwiększony skok poniekąd też chyba przyspiesza nasze bieganie, ale nie wiem.
W ogóle widzowie, posłuchajcie mnie teraz, zanim jeszcze dobiegnę do Trickiego, mam pomysł, żeby zacząć nagrywać fajne vlogi na kanale, takie odcinki z życia, nie byłoby samego Minecrafta. Jeżeli mnie teraz słyszysz, to napisz w komentarzu, czy to jest dobry pomysł i czy jesteś chętny albo chętna na takie filmy, a ja wam poprzypinam wszystkim serduszka, kto będzie chętny i postaram się nagrać. Niedługo będzie pierwszy już odcinek, taki vlog, zobaczycie, serio, wydaje mi się, że powinien wam się spodobać, bo będzie to też taki vlog związany z pewnym youtuberem innym, a na pewno go znacie, zobaczycie zresztą. Okej, ja już biegnę do Trickiego, który jest w tym miejscu, zobaczcie. No, a ten chyba przestał mnie gonić, ten Rico cały, Rico, Rico, Kiko, Kiko. Nie, nie ma go nigdzie. Okej, dobra, biegniemy do tego. Jeszcze zjedzmy sobie złote jabłuszko. I weźmy sobie jeszcze miksturę skoku kolejną, przedłużmy, bo na ile? A, 18 sekund. To jest zdecydowanie za mało. I idziemy tutaj. Halo, Tricky! Tricky, Ricky, Giki! Słuchaj mi, no dobra, nie podchodzę, wiem, że już byś się zdenerwował. Słuchaj, ja wiem, dlaczego ty sobie zwiałeś wczoraj. Ten cały Rico, Rico, Giko jest najgorszą postacią, jaką widziałem. Serio, on jest gorszy od laleczki Chucky, pewnie nie słyszałeś o niej, ale naprawdę, on mnie atakował, gonił mnie, straszył, a ty mówiłeś, że nie mówiłeś właśnie, nie ostrzegałeś o czymś takim. Więc już teraz rozumiem, czemu sobie zwiałeś po prostu, jak taki tchórz, można powiedzieć, no. Nie rozumiem twojego zachowania, znaczy rozumiem, bo się pewnie wystraszyłeś, no. Ale serio, żeby coś takiego robić, co ja mam teraz robić? Weź mi jakoś pomóż. Nie mam czasu na gadanie. A ja mam mieć czas? No co ty sobie myślisz? Jak nie masz czasu na gadanie, to co ja mam teraz robić? No. Nie rozumiem ciebie w ogóle. Co ja mam sobie samemu radzić z tą postacią? Ty jesteś normalny, u ciebie w głowie wszystko, ty się świecisz. Idź to załatw z moją rodziną. Co? Jaką twoją rodziną? Ale gdzie? Na tym świecie? Co jest? Czyli tu jest twoja rodzina? Okej. Czemu mi od razu nie mówiłeś wcześniej? Chyba że dopiero dzisiaj są. Dobra, zwiewam. Idę załatwiać co trzeba. Czy tylko, ej, on nie powiedział, gdzie oni są. No właśnie. Dobra. Ciul, nie wiem, no będę szukał. Pewnie są na tym świecie. Jeżeli rodziną, to nie ma tylko jednego. Jest ich więcej niż jedna postać, widzowie. O ja! Ciekawy, kto to może być. O, burza, deszcz, chyba burza, nie wiem, ale noc w każdym bądź razie samo z siebie. To nieźle. Widzowie, w każdym bądź razie możecie w sumie też teraz napisać w komentarzu, zaspamować wszystkie postaci, jakie znacie z Friday Night Funkin'. A ja wam poprzypinam serduszka, bo wydaje mi się, że trochę ich jest ogólnie chyba. No. Nie, wejdźmy gdzieś tutaj do tego lasu, zobaczymy, czy będzie gdzieś jakaś, nie wiem, ktoś z jego rodziny, z tego rodziny Tricky. Halo? Halo? Kim ty jesteś? Co jest? Czy ty jesteś z Friday Night Funkin' od Trickiego?
What? Widzowie, kto to jest? Napiszcie w komentarzu. Ja znam jeszcze taką postać z Friday... Pa, dwa szkieletory się leją. <laughs> Haha. To nieźle. Dwa nie... Wiem, że jest jakiś Bob chyba jeszcze? I jeszcze ktoś tam, i dużo ich jest. Czyli zobaczmy, co on napisze. Czy się przedstawi w ogóle. Moja obecność wynika stąd, że doszły mnie słuchy. Co? No, że co? Psiknąć mi się chce. <coughs> Przepraszam bardzo, widzowie. Że Tricky ma albo miał problemy. No miał. Dobre słuchy ci doszły. Czyli was tu jest więcej. To nieźle. Dobra, nie przeszkadzam ci. Idę szukać dalej kogoś z waszej rodziny. Widzowie pewnie rozpoznają was, tak mi się wydaje. Ja, czaicie? Ile tu jest postaci? Znaczy na razie w sumie trzy chyba? Rico, Tricky i ten ktoś. Tylko nie znam go. Nie wiem. Dobra, czekajcie, idziemy bardziej w lewo. Może tu jeszcze ktoś będzie. Zobaczymy. Ja, ej! Poszedł stąd, no gościu! Owieczko mnie denerwujesz. Czy już myślałem, że ktoś tu jest, ale to chyba owieczka zniszczyła. Wejdźmy może gdzieś tu na drzewo, czekajcie. Żeby rozejrzeć się. O, tu nie ma. Tu nie ma. Dobra, idę wyżej. Zatrzymajmy się tu chwilę u góry. Tu się zatrzymajmy gdzieś. Się porozglądam. Tu są same kurczaki, jajeczka i tak dalej. Co? Ej! Halo! Halo, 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 chodź tu! Kto ty, co ty? Ty jesteś Bob chyba! A! Uważaj, przepraszam! Szkieletor! Trzeba go pokonać! Kim ty? O! To jest Bob chyba! Albo ty jesteś Bogiem, a nie Bobem. Kto to jest, widzowie? Napiszcie teraz. Czy ty jesteś kolejnym z rodziny od Friday, od Trickiego? Co cię sprowadza? O co chodzi? Twoja obecność? Czym jest spowodowana? Bo jestem ciekawy aż. Już drugą rodzinę, drugą postać. Nieźle, widzowie, serio nieźle. O ja. No nieźle. Cześć, zobaczmy. To on napisze. Ale musi tam drept. Czekaj. Nie obchodzi mnie, kim jesteś. Jason, Strason i Whitty. Ej, no czemu taki niemiły musisz być od razu? Jason, Srayson i Whitty. Ojejku, przepraszam za ten.
Whitty, Sriti zapłacą za to, co zrobili. Chodzi o Trickiego? Ja. To nieźle się tu będzie działo niedługo już na tym świecie. Nie przeszkadzam ci, idę szukać dalej. Uspokoić pogodę. Niezły jesteś, Ancymon, gagatek. Dobra, trzymaj się, nie przeszkadzam. Ja idę szukać dalej. I ja, kolejna, widzowie, napiszcie, czy wiecie, co to była za postać. Zmienił se pogodę, napisał, o co chodzi, czyli wszyscy jakby przybyli tutaj w jednym celu, aby zrobić krzywdę chyba temu Whittiemu. Szedł stąd! No. Okej, dobra. Wejdźmy gdzieś tutaj i się porozglądajmy znowu. Tam nie widać. Tu też nie. Jest! U góry! Halo! Stój, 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 stój! To ja jestem przybysz Aureoks z tego świata. Jest tam u góry! Nie, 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 żeby tylko nie uciekł, żeby tylko nie uciekł! Kolejna postać, kochani widzowie. Oh my god. Szybko, jak ja mam tam wejść teraz? Jak ja mam tam wejść? Ajajaj, no nie wytrzymam. Zanim ja to... Daj kilofa, cokolwiek. Jest... Nie mam kilofa, no nie mam, no. Dobra, czekajcie. Cyk, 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 wskakujemy do góry. Nie, to co jest? Jak ty nagle tutaj? Czekaj, chodź na dół, chodź na dół, chodź na dół. Ło! Creeper tu jeszcze idzie. Dobra, muszę go rozwalić. Ale wybuch! Kim jesteś i co ty tu robisz? Ty też od Trickiego? Co ty trzymasz w ręku? Ty jesteś Bob, chyba Bob, albo jakoś inaczej. Masz B na tym, na literce, na koszulce. No, kim jesteś? O ja. Dobra, czekajcie. Zobaczymy, co ten. Co on teraz tym razem przekaże. Nieźle, serio nieźle. Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Ile ich tu jest? Oh my god. Nieźle, gościu. A, no. Dobra. Come on. Zostałem wezwany do pomocy, ponieważ jeden od nas ma problemy. Chodzi o Trickiego na pewno. Rozumiem. Dobra, nie przeszkadzam. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak ta postać się nazywa. Ja idę szukać dalej. Ile ich tutaj jest po tym świecie krąży? Czyli miał rację, że tu jest jego rodzina dzisiaj. Tricky miał rację, że tu się znajduje jego rodzina.
Serio mocno. Dobra, czekajcie. Gdzie on poszedł? Ej, nie ma go nigdzie! Jak zwiał szybko! Co jest? Jaki Spider-Man? Albo formułowiec. Grubo, grubo. Dobra, czekajcie, przejdźmy sobie gdzieś tutaj może. Zaraz zobaczymy, czy gdzieś będzie. Okej, wejdźmy wyżej, jakaś kolejna postać. Może tam gdzieś bardziej? Czekajcie, może tam z drugiej strony, właśnie. Czy tym. O, tam się coś świeci! Czekajcie, idę zaraz w prawo. Tam się coś świeci za tą górką. Zaraz zobaczymy. Zaraz się wszystkiego dowiemy. To wszyscy? Czy jeszcze ktoś? Halo, dzień dobry. Tu, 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 tu. Nie, nie ma. Myślałem, że ktoś tu będzie. Zobaczcie. Wylewa się lawa. Czyli wejdźmy jeszcze wyżej zobaczyć, czy jest tu ktoś. Kurczak, pająk i tak dalej. Ej, no chyba już nikogo nie ma. Jeszcze się porozglądam. Zobaczmy. Nie, nie ma. Nie ma. Szkieletor, zombiak. Nie ma. Też? Czy, nie! Co jest? Pojawił się kolejny! Skąd on się tu wziął? Musiał z dołu przyjść, jak wbiłem tu ten. Halo! Halo, stój, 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 stój! Halo, halo, halo! Kim ty jest? Joku, jak ty wyglądasz jak jakiś Lucyfer, demon normalnie. Kim ty jesteś? O ja! Co jest grane? Jak ty wyglądasz? Kolejna postać, widzowie. Oh my god. Jeżeli znacie, napiszcie w komentarzu, kto to jest, a ja wam przypnę serduszko. Beze mnie nic nie zrobią, temu tu jestem. Aha. Okej. Dobra, to ja cię zostawiam. Nie wiem, idę szukać dalej. To dla mnie to nie jest... Nie, nie wiem, dla mnie to nie koniec, na pewno. Takie mam odczucia. Ło! Ło! Ale zeskoczyłem. Zwiewam stąd. Zwiewam! Nie starczy mu strzał na mnie. <laughs> O Boże. Dobra, czekajcie. Może jeszcze tu ktoś będzie, nie wiem. Chodzę wszędzie, po prostu. To jest. A, ty jeszcze... Zeskoczyłeś tu, pajacu. Poszedł mi stąd. Okej, zobaczmy. Ktoś tu jest jeszcze? Friday Night Funkin'. Halo! Halo, halo. Jesteście tu jeszcze? Okej, zobaczmy.
Nigdzie nie widzę. Chyba koniec. Chyba koniec, kochani widzowie. Nie wiem. Dobra. Ja kończę ten odcinek, bo nikogo więcej nie widzę już tu raczej. Szkieletor jeździ na tym? Czy to jest na pająku, czy o co chodzi? Porąbane. Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym filmie. Dzięki wielkie za oglądanie. Nie. Nie. Czekaj, jeszcze ktoś. Stój! Stój! Kim ty jest? Ojejku! Jejku, jak spadłem. Szybko. Aaaa! Co ja mam teraz zrobić? Tu. Stój, ktoś tam był! Ej, oby nie polas, oby nie polas! Stój, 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 stój! Słyszałeś? Dobrze, wiedziałem. Kim ty jesteś? Jak ty wyglądasz w ogóle? What? Kolejna tabliczka, zobaczmy. Jak wszyscy się porozumiewają za pomocą tych tabliczek. Oh my god, gościu. What is this? I cały czas noc jest, jak długo na tym świecie. Denerwuje mnie już to. No. Doszły mnie słuchy, że narzekasz na Rico. Co? Z tobą wszystko ok? A skąd ty to wiesz? Nieźle. Nie, ja nie narzekam na Rico, przepraszam, to takie żarty były. Trzymaj się, na razie. Jo, ten to jakby chyba mi chciał zagrozić. O mój, dobra, nie wiem, co dalej robić. Widzowie, jutro chyba będzie vlog na kanale. I to tyle. Zaglądajcie do opisu, trzymajcie się, widzimy się już w następnym filmie. Na razie.